móc wydać te pięćset złotych na przykład i ja bym chciał zdecydować, czy ja chcę na szkoły wyższe na przykład, na drogi to jeszcze bym mógł, ale szkoły wyższe. No i argumentacja wszechczasów. Jak mamy pieniądze, to mamy płacić podatki. Jeżeli płacisz podatki, to znaczy, że zarabiasz i to znaczy, że powinieneś te podatki płacić. To fajne, jest taki argument nie do odparcia. Jeżeli zarabiasz, to znaczy, że powinieneś płacić do Unii, a Unia da to nam czy rządowi, a rząd wyda zamiast ciebie te pieniądze na to, co rząd sobie wymyśli, bo inaczej to ty byś je wydał, bardzo źle byś wydał, na jedzenie dla dzieci byś wydał, a przecież drogi są ważniejsze. I stadiony, i modernizacja szkół wyższych jest bardzo ważna. Po co ludzie mają sobie zawracać głowę tym pięć stówkami, jak oni mogą je porozdawać do Unii, tego, tego i potem dostaną drogi. No, co prawda pięć razy droższe niż powinny być, ale dostaną. Zadzwoni Mariusz. Mariusz będzie komentował. Mariusz dobrze komentuje. Cześć Mariusz.
Cześć Martin.
Cześć.
Zacznę może od prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Bardzo dobrze. Wróćmy do niego. Tego za szybą.
Tak, wróćmy do niego. Tak, on powiedział, że my nie mamy się czego bać, tak?
Nie mamy, jak widać. On się nie boi, bo jest za szybą kuloodporną.
Właśnie, my, którzy jesteśmy za szybą kuloodporną, nie mamy się czego bać. To jest ja i moi, prawda, ludzie, którzy jesteśmy za szybą kuloodporną, nie mamy się czego bać.
No nie mamy.
Wy tam, prawda, przed tą szybą możecie się bać, ale my nie mamy się czego bać.
No i wreszcie zrozumiałeś to ukryte, ukryte przesłanie prezydenta Obamy.
Bo my jesteśmy za szybą. Tak. Tak, to było ukryte przesłanie do narodu amerykańskiego. <laughs> Żeby kupowali szyby.
Mało kto zrozumiał. Ja rozumiem, ale oni chyba nie za bardzo.
Tak. Generalnie być może to jest właśnie tutaj, o właśnie trzeba to będzie poddać pod y, ten kongres, żeby to tam sprawdzili, że to jest konstytucyjne, wiesz, zachęcanie tam ludzi, żeby kupowali szyby kuloodporne, wiesz, przez rząd.
Szyby kuloodporne. To jest rozwiązanie naszych problemów ostatnio.
Tak, to jest przyszłość Ameryki. A tak y, poza tym to jeszcze odnośnie tej pani. Y, mi się z kolei najbardziej podobała argumentacja, no ja się w Unii dobrze czuję.
Ja się czuję dobrze, tak mówiłem. Tak. Ja się bardzo dobrze czuję.
To jedynie, jedynie Monika...
Nie, ona, przepraszam, ona powiedziała, ja się czuję dobrze, bo jesteśmy w Unii. To ja rozumiem teraz, bo ona się czuje dobrze, bo my jesteśmy w Unii, co znaczy, że Unia nam może zabrać pieniądze, a my możemy ewentualnie pocałować kogoś w tyłek, bo to już nie ta pani nam zabiera pieniądze, tylko Unia.
Aha.
Więc ona jest zadowolona, bo nikt nie może rzucać zgniłymi jajkami w tą panią, tylko w Unię, do Brukseli najwyżej jechać. To Unii wina teraz.
Tak.
Ona jest zadowolona.
Bardziej mi się podobała ta prounijna y, argumentacja tylko Moniki Richardson.
Jeżeli oglądałeś, ona tam gadała z tym młodym gościem, wypadło mi nazwisko i tam miała jeszcze fajniejszą argumentację, że tam jak gadała z tym gościem, jest taka śpiewka, kiedy w pewnym momencie ta Monika Richardson mu tam przerywa co chwilę i mówi: no pan jest co prawda za młody, żeby to pamiętać, ale moja babcia!
Jaką? Jaką?
I tam zaczyna, że babcia jakiś kredyt dostała, a kiedyś to za komuny to nie mogła i w ogóle jak to pięknie, jak wspaniale, że samochód są i wszyscy szczęśliwi i w ogóle.
I to Unia.
I po prostu, wie.
To dzięki Unii.
Tak.
Aha.
Według niej dziełki tak.
Fajnie.
W każdym bądź razie dobrobyt przyszedł w ogóle dzięki Unii i wszyscy są szczęśliwi, już wszystko będzie dobrze. On tam mówi jako eurosceptyk, że tam, no, że prawda, kryzys się zbliża, że w zasadzie nas to więcej kosztuje niż nam przynosi, prawda, zysku i że jeszcze wzrosło to utrzymanie tej prezydencji niż wcześniej kosztowało. A ona, a co pan się martwi, ludzie są szczęśliwi, wcześniej nie mogli coś tam się cieszyć, że są razem, że mogą jeździć do kraju i tak już papla, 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 ten tak siedzi, nie wie.
Dużo gada.
<laughs>
To jest jakiś sposób. No, dobra, to ja cię.
No a odnośnie kabaretów jeszcze.
Kabaret jeszcze.
E, nie wiem, co tak ludzie tak narzekają, tak, że nie ma kabaretów, nie ma kabaretów, takie typowo polskie takie narzekactwo.
Nie są!
No właśnie, są.
Jak to nie ma? Są, pełno jest. Same kabarety.
Tak. Ja na przykład w ogóle moim ulubionym jest kabaret Moralnego Niepokoju. Ostatnio parodiuje posiedzenia rządu Tuska, co mu świetnie wychodzi. Fenomenalnie wręcz, jakby najbardziej mi się podobał od...
No, de gustibus non est disputandum, ale może być.
No tak. Generalnie rzecz biorąc, ja nie uważam, że jest aż tak źle z tymi kabaretami, a tak w ogóle to dla mnie jakby podstawą jest tego, że a z humorem w, te w telewizji?
A z humorem w telewizji. Humor w telewizji. No.
No to zależy, bo są ci tacy te takie dziadki, które uważają, że, że nie, że to jak się powie dupa, to to w ogóle o nie można... Dla mnie żart ma śmieszyć, tak? To nieważne, czy powiesz dupa, czy nie ty powiesz, bo żart również z dupą może nie być śmieszny, jeżeli go, nie wiem, <laughs> po...
No.
w ogóle sobie właśnie wyobraziłem sobie właśnie Strasburgera żart z dupą.
Dobra, a żart Strasburgera o niedźwiedziu cię śmieszył? A śmieszył cię ten, co mówił? Tutaj?
Znaczy, tam to, co przeczytałeś tego dziennikarza, co z nim robił wywiad, on właśnie powiedział, że pana żarty są tak czerstwe, że aż śmieszne. I właśnie mnie rozbawił właśnie, on był tak sztywny, tak czerstwy, że aż śmieszny.
Na swój sposób śmieszny, tak.
Po prostu, wiesz, ten poziom jest...
Ale on nie, nie zamierzał tego w ten sposób zrobić. To przy, przypadkiem wyszło. Skutek uboczny. To nie o to im chodziło. To myślę, że tak, że producent programu powiedział, weźmy tego Strasburgera, on nie ma.
Mówię, ale on jest taką w ogóle ikoną, on jest, on jest ikoną czerstwego humoru, wiesz, taką ikoną czerstwego humoru, po prostu, jak go po prostu widzisz, on powie ci ten nieśmieszny żart, to już samo w sobie to jest tak zabawne. Właśnie ten brak puenty, to jest jak taki humor, wiesz, absurdalny, tak? Że śmieszy to, co nie ma sensu.
To już nawet nie jest absurdalny. Ludzi śmieszy to, że on tam, że ktoś go wybrał do tego programu chyba.
Bardziej niż to, co on mówi.
No.
Oni się z niego śmieją, a nie z nim. Ani z jego kawałów.
Znaczy nie wiem, ja się w pewnym momencie nie wiem z czego śmieję, ale zawsze jak on powie ten y, kawał i jest taka jeszcze chwilka odczekania, nie? On odpowie kawał, bla, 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 coś tam jak to było z tą, y, a po co mi były te artystyczne występy?
Tak.
I tak chwila ciszy i dopiero potem tam ludzie brawo!
Te, ja wiem.
I oklaski zaczął i tak dalej.
No bo to program to muszą.
Ta chwila ciszy jest świetna. Tak się...
Wiedzą, że powinni, bo to w Polsce są.
Tak właśnie.
Dobra, okej. Zostawiam cię, żeby ktoś jeszcze mógł zadzwonić.
Cześć. Tak generalnie myślę sobie, że to chyba jest ta chwila ciszy, to jest to, kiedy ten gość, co ma nacisnąć guzik, aplauz, że się zaświeci, się domyśli, że ma nacisnąć ten guzik.
See ya, to był. Bo on nie wie, że to już puenta była. On robi tak. A, guzik miałem nacisnąć.
Bo właśnie, a potem już naciska i wtedy oni tam... No, to cześć.
No dobra, <laughs> okej. To cześć. Są takie rzeczy w Polsce, które są śmieszne, a nikt nie wie dlaczego. I to jest, to jest złe. To niedobre jest, że tak jest, że niby nic nie jest śmiesznego, my się patrzymy i się śmiejemy już, bo już nic innego nie zostało. No co zostało, jak jedyny humor w telewizji to jest Karol Strasburger? No śmiać się tylko. To może mała reklama jeszcze.
An accident. Every driver's worst nightmare. But what if you could take it back? Going sixty-five miles per hour, it takes three hundred sixty-five feet to bring your car to a complete stop. Driving just five miles per hour slower, you gain an additional one hundred feet of stopping space. So what would you rather save, thirty seconds or a life? Oh my God! Oh my God, that's Hitler!